Dzień dobry, zobaczcie, jaką mamy jesień za oknem. Powiem wam, że nawet spoko, cieszę się, <laughs> bo można teraz jakoś odżyć, schłodziło się w mieszkaniu, mogę funkcjonować, żyję i od razu jest mi lepiej, bo w piątek to już było tragicznie i też pisałyście mi na Instagramie, jak tam wrzuciłam stories, że no nie da się żyć przy takich upałach, więc jesień do nas zajrzała, pewnie to chwilowe, ale powiem wam, że ja się nawet cieszę z takiej pogody. Leje cały dzień, właściwie już od wczoraj lało strasznie, no i dzisiaj rano wstałam, w ogóle tak dobrze mi się spało w taką pogodę, rewelacja. A ja, słuchajcie, zaczynam dzisiaj dzień od diety, przed ten e, dzień, więc idę sobie robić jakieś dobre śniadanko. <laughs> Dobra, pancake'a zrobiłam według przepisu od Izy. Zobaczcie, jaki wielki jest. Myślę, że to będzie dobre śniadanie. I do tego będą owocki. Będzie nisko słodzony dżem. Tutaj w środku jest dżem od mojej mamy, domowej roboty. Bardzo nisko słodzony. Z uwagi na to, że tata też nie może jeść cukru, więc to będzie idealne. No i mam też tam mikro porcję, ale zawsze trochę masła orzechowego z kawałkami orzeszków. To jest Go Vege z Biedronki, więc czekam, aż mi się usmaży. Przewracam na drugą stronę, potem go sobie udekoruję, ude, udekoruję <laughs> i potem Wam pokażę, jak to wygląda i czy wyszło to dobre, bo to jest całkiem inny przepis niż mój. No ale zobaczymy. Jestem mega podjarana e, tą dietą i myślę, że będzie dobrze, bo tak sobie na początku pomyślałam, że tego <laughs> jedzenia będzie mało, ale Iza powiedziała, że też lubi dużo jeść, więc tu nie chodzi o to, żeby zjeść mało i dużo kalorii, tylko żeby zjeść mało kalorii, a żeby było dużo jedzenia. Także mm, już mi ślinka cieknie. <laughs> Przyszłam sobie tutaj szybko zjeść, e, przed pracą jeszcze. Pancake'a mam. Wyszedł ekstra. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. I taki nie najmniejszy wyszedł, także zaraz będę degustować. Mam nadzieję, że jest dobry. I tutaj zrobiłam tym razem tak, że ubiłam białka na sztywno, dodałam żółtka, dwa jajka, odżywka białkowa i na patelnię, na i odpowiednie proporcje dżemu, troszeczkę masła, no i owocki. Także zaraz będę jeść. Do tego mam kawę, kawa z mlekiem zero przecinek pięć procent, więc zaczynamy ten dzień. No chodź tu, misiu, się przywitaj, chodź. To ostatnio tak mało tutaj jesteś na filmach, chodź. No, chodź się przywitaj. No chodź się pokaż. No chodź tu szybciutko do mnie. Chodź. Zobaczył, albo bardziej poczuł, że jest jedzenie i przyszedłeś, tak?
Także kochani, ja się zabieram za śniadanie, także w ogóle witajcie w nowym e, vlogu. E, dzisiaj mamy w ogóle poniedziałek, więc ja jestem dzisiaj na home office. Zjem, piję kawę, łączę się z dziewczynami na e, online, no i zaczynamy ten dzień. Strasznie leje i strasznie mnie to cieszy, <laughs> powiem wam sorry, ale naprawdę jakoś już powiem wam tak, nie wiem, chciałabym tą jesień i chciałabym już tą zimę. Chciałabym jechać na narty w ogóle. No chodź tutaj. Wstydzisz się? Nie chcesz się pokazywać? Dobra, jeszcze zdegustujemy tego pancake'a, bo aż jestem ciekawa samego nawet tego, wiecie, ciasta, jak to w ogóle smakuje. Mm. Mm, on jest taki delikatny, jak biszkopt. Pyszny, pyszny. Także jak ktoś właśnie je śniadanko, to słuchajcie, smacznego i do zobaczenia później. Już ogarnęłam po pracy i dzisiaj założyłam taką zieloną koszulę, jakiś taki optymistyczny kolor w tą niepogodę. W sumie okulary tak trochę tam przebija to słońce, nie wiem, zawsze do auta jednak biorę okulary, bo nie umiem w ogóle prowadzić, jak mi gdzieś tam trochę słońce świeci, więc zawsze w razie W e, okulary biorę. I mam na sobie koszulę z Reserved. Kiedyś Wam ją pokazywałam w Mierzymy. Ona jest taka dłuższa, do tego mam czarne leginsy z Hiary. Te takie, wiecie, druga skóra, bardzo je lubię. One też tutaj tak fajnie trzymają. Pokazywałam Wam kiedyś, one mają taki pas. O, widzicie, na zakładkę i bardzo fajnie to trzyma. I one są takie cieniutkie, przewiewne, więc wiecie, już jest taka dzisiaj jesienna pogoda, jak to Wam rano mówiłam. I do tego te czarne moje superstary, żeby było mi wygodnie, bo, a właśnie, bo wyszykowałam się <laughs> i Wam nie powiedziałam, gdzie się zbieram. Jadę do mamy, zabieram Eda ze sobą, Eddie sobie zostanie z Kirunią, czyli z pieskiem od mamy dla towarzystwa, a my z mamą jedziemy na podbój sklepów typu Obi, Leroy, Castorama i jadę w poszukiwaniu tapety. E, mówiłam Wam ostatnio, że mm, kilka tapet mi się spodobało na stronie, ale okazało się, że one są tylko dostępne online, e, więc mam nadzieję, że będą w katalogach, które są podobno są e, w Leroy. E, I tak, biorę w ogóle ze sobą jedną zasłonę, tą, którą kupiłam e, w Ikei, bo chciałabym dopasować kolor beżowej tapety w tym kolorze zasłony, ponieważ zasłony bardzo mi się podobają, ładnie wyglądają do tych um, kolorów <laughs> poduszek, które są na kanapie. A wiecie, że beży odcieni jest mnóstwo, są takie szare beże, ciepłe beże, a nie chciałabym, wiecie, zamówić tapety, która w świetle sklepowym na pewno będzie wyglądała inaczej niż na ścianie w mieszkaniu. Często tak się zdarza, że wydaje nam się, że kupujemy coś bardzo jasnego, a w mieszkaniu jednak łapie inne tony i ta ściana wcale nie jest taka jasna i na odwrót. Mm, więc biorę tą zasłonę, żebym miała mniej więcej punkt odniesienia co do odcienia beżu na tapecie. A w związku z tym, że biorę Taką wielką zasłonę. To dzisiaj moją torebką będzie ta materiałowa torba też z Chiary. Bardzo ją lubię, często, wiecie, latam z nią do pracy. O, i zobaczcie, super to wygląda. Taka fajna stylowa mi się luźna dzisiaj zrobiła. Coś mi się... Słuchajcie, muszę sobie kupić nowy statyw, bo po prostu z tym już dostaję do głowy. <laughs> Nie chcę ze mną współpracować. O, że ja tak dzisiaj wyglądam. Dajcie znać, czy ładnie. Szybki makijaż też zrobiłam, stwierdziłam, nie no, muszę się ogarnąć, bo w ostatnim vlogu to w ogóle mnie bez makijażu widziałyście, więc dzisiaj się po prostu ogarnęłam, mam sobie włosy, ogarnęłam, jakiś delikatny makijaż sobie zrobiłam. No i lecę. Że lecę, zjem u mamy jakiś obiad, już mówiłam, co mogę jeść, a co nie, więc coś tam dobrego pewnie zrobi. Biorę tego mojego małego zucha yy, i jedziemy. Trzymajcie kciuki, żebym coś znalazła, żebym coś zamówiła i żeby nie trzeba było czekać na tą zamówioną tapetę, nie wiem, trzy tygodnie albo jeszcze więcej, bo chciałabym zdążyć przed moimi urodzinami. Urodziny mam za miesiąc, dwudziestego szóstego września i fajnie byłoby mieć, wiecie, już na urodziny mm, taki, zrobić sobie taki prezent urodzinowy i mieć gotowy e, salon. I jeszcze chciałabym też za tą e, no, lampą tutaj do sypialni e, popatrzeć, bo mówiłam Wam ostatnio, że widziałam w Leroy fajną lampę, e, więc mam nadzieję, że będzie dostępna i że ją kupię. Oczywiście jestem sama, też Wam nie mówiłam, ale Michał znowu wyjechał, wraca w czwartek, więc jak coś upoluję, to pewnie będziemy montować to dopiero w sobotę na spokojnie. Dobra, uciekam i widzimy się później. Słuchajcie, wróciłam z zakupów z mamą. Jestem już w domu, jest późno, ale jeszcze jakieś resztki światła tutaj w sypialni są. Zawsze jakoś tutaj jest najjaśniej, mimo że, że już jest, nie wiem, chyba prawie dwudziesta godzina. I byłyśmy w Obi, byłyśmy w Leroy, byłyśmy w Castoramie. I powiem Wam tak, w Castoramie nie było nic, same jakieś takie wiejskie tapety. No, no nic mi po prostu nie przypadło do gustu. W Obi już było kilka fajnych tapet. Natomiast powiem Wam, że myślałam, że będzie więcej opcji katalogów, wiecie, z tapetami, które można sobie zamówić, o czym Wam mówiłam wcześniej. Pojechałyśmy też do Leroy w Gliwicach, tam są dwa. Jak pojechałyśmy do jednego, jedna tak jakby wpadła mi w oko, na zasadzie, hmm, no może fajna, ale potem pojechałyśmy jeszcze do tego drugiego Leroy i tam faktycznie były te katalogi, o których mówiła mi mama. Przejrzałyśmy katalogi. Powiem Wam, że w katalogach są przepiękne tapety. Jedna mi też wpadła w oko, taka beżowa, i też sobie porobiłam zdjęcia i w ogóle. Ale też wzięłam sobie kawałek tej tapety, która w tym pierwszym Leroy wpadła mi w oko i wzięłam sobie ją do domu. Zaraz Wam zresztą pokażę. Przymierzyłam sobie tak na szybko do wnętrza w dużym pokoju i chyba to jest, słuchajcie, to. Mimo że myślałam o... Ręce mi się trzęsą, słuchajcie, po tych <laughs> zakupach. Mimo że myślałam, że beżowa będzie lepsza, to chyba jednak nie. Także coś, coś takiego bardziej O czym w ogóle nawet nie myślałam. I tak jak właśnie chciałam wam powiedzieć, że w tych katalogach są bardzo ładne tapety, przepiękne, ale te wzory były takie, wiecie, takie too much na całą ścianę. Myślę, że ta ściana zdominowałaby całe wnętrze, a tego też nie chciałam. No i powiem wam, że z katalogu są dużo droższe tapety. Ta tapeta, która mi się podoba, którą zaraz wam pokażę, kosztuje chyba sto złotych za rolkę, coś takiego. A te z katalogu powiem wam, że no od stu pięćdziesięciu w górę. Fajne w katalogach jest to, że możecie sobie od razu dopasować wzór do gładkiej tapety, więc jeżeli szukacie na przykład tapet ze wzorem i też gładkiej, bo na przykład tak moi rodzice mają cały pokój wytapetowany, no i wiadomo, że wszystkie ściany we wzory to będzie zbyt, zbyt dużo, więc można sobie od razu pod wzór dopasować na przykład opcję jaśniejszej jednolitej tapety i ciemniejszej jednolitej tapety. <laughs> Chcę wam szybko powiedzieć. Um, tak, żeby po prostu pasowało do wzoru. I słuchajcie, kupiłam lampę do sypialni, tak się cieszę. Ostatnia była. E, no więc już wam w sumie pokazuję, um, co wybrałam. Jestem ciekawa, czy wam też się e, spodoba. Więc tak, tu jest tapeta, mamy ostrość. Mamy ostrość, w ogóle zaraz mi bateria padnie, bo zapomniałam wziąć aparatu, zapomniałam go podłączyć do ładowania i, i widzicie, i dupa. <laughs> Zobaczcie, ta tapeta ma taki roślinny wzór. Można sobie w ogóle też fajnie, bo można sobie w Leroy odciąć kawałek tapety i właśnie wziąć do domu i przymierzyć do wnętrza, do dodatków, czy będzie wam pasować, czy nie. Więc ucięłam taki trochę większy kawałek. I mamy tutaj takie bardzo jasne, zimne tło i takie fajne, rozmyte liście, taki właśnie motyw roślinny, co będzie super pasowało do takiego bardziej, um, znaczy wnętrza w takim bardziej stylu boho. E, I to jest taki odcień zieleni. I w sklepie bałam się, że ten odcień zieleni nie będzie pasował um, do zielonej kanapy. Wiecie, żeby potem nie było tak, że kanapa jest zielona w jednych tonach, na tapecie mamy kolejną zieleń, kwiaty, które mam w pokoju, mają kolejną zieleń. Natomiast to idealnie, powiem wam, pasuje do, i do kanapy, i do roślin. Jest to taka zieleń coś pomiędzy. E, Podoba mi się też to, że są te, takie, że ten wzór jest taki rozmyty, bo dużo takich roślinnych, liściastych, że tak powiem, wzorów są takie turbo em, naturalne, a to na całej ścianie by nie wyglądało za dobrze. W sumie mam ją do góry nogami. I bardzo mi się podoba. I właśnie dzwoniłam przed chwilą do Michała, że chyba mamy to, więc jak wróci w czwartek albo w piątek po południu pojedziemy do Leroy kupić, bo powiem wam, że tak ostatnie rolki tej tapety były, a my chyba potrzebujemy trzy rolki na tą naszą ścianę w dużym pokoju, więc no bardzo mi się podoba. Jeżeli chodzi o tamtą beżową, to też mi fajnie mama podpowie- podpowiedziała, że ta beżowa może się trosze, troszeczkę gryźć z białymi ścianami. Wiecie, mamy takie no białe, białe ściany, więc jak ta tapeta byłaby taka beżowo ciepła, to mogłoby się tak za bardzo to odcinać, a ta super pasuje do bieli. No tak mi się podoba, słuchajcie. I tak mówię, no nie była jakaś najdroższa, to jest e, To się mówi winylowa na flizelinie, coś takiego, czyli taka lepsza tapeta. E, tamtą, którą mamy w dużym pokoju, też właśnie jest tych um, lepszych tapet, a też była z Leroy. No i jak widzicie, jak nieraz Wam mówiłam i pokazywałam, e, wytrzymała prawie dziesięć lat i nic się z nią nie dzieje, no ale przyszedł jej koniec i czas coś zmienić. Mam też lampę i słuchajcie, też sobie już ją przed chwilą przymierzyłam e, do tej lampy w dużym pokoju i praktycznie wygląda jak z kompletu. Też jest taka ratanowa. Zobaczcie, przepiękna. I fajne jest też to, że to jest taki, wiecie, nie żyrandol, tylko jakby styl plafonu, czyli to przykręcamy do sufitu i ona będzie tak, wiecie, pod samym sufitem. No i zobaczcie, będzie tutaj po prostu przepięknie wyglądała do wnętrza, do tych e, drewnianych e, dodatków, które tutaj mamy, też do takich roślinnych e, wzorów, czyli tak mi się też wydaje, że taki trochę styl boho nam się tutaj em, zrobił. Tutaj też mam e, kwiatka na tej podstawce mm, drewnianej, na tym takim plasterku, który tata mi wyciął e, z drzewa, więc zobaczcie, no będzie to wyglądało przepięknie. Przepięknie. I tak samo będzie taki fajny klimat robiła ta lampa, pewnie jak em, ta lampa w dużym pokoju. Będzie tak, wiecie, przytulnie, ciepło, e, a to światło nie będzie też takie rażące, no bo tutaj mamy tą starą lampę. Ta, znaczy w sumie sama lampa jest tutaj z nami od początku, tylko co jakiś czas zmieniałam klosze, bo yy, zobaczcie, jakie jest żółte wnętrze. Bardzo szybko żółkną te klosze, chociaż on też, nie wiem, może będzie miał z ponad rok, coś takiego, tak mi się wydaje. No ale ta będzie wyglądała tutaj rewelacyjnie, tak mi się wydaje, że to będzie teraz tutaj wszystko fajnie do siebie pasować. Więc właściwie jak Michał mi przymontuje tę lampę tutaj w sypialni, no to już duży pokój, znaczy mały pokój, czyli sypialnia, e, będzie gotowa. Już bym tutaj nic nie zmieniła, wszystko mi się podoba. E, zastanawiam się tylko, czy te firany tutaj pasują z takim wzorem. Dajcie znać, czy nie lepiej wyglądałyby też takie jakieś jednolite, proste. To znaczy nie zamierzam na tą chwilę ich zmieniać, ale jak już wszystko inne będzie gotowe, no to może coś nowego też tutaj, ale dajcie znać, co myślicie, czy jednak, wiecie, do takiego ratanu, do takiego wnętrza, chociaż tu też są takie liściaste wzory na tej poduszeczce, więc troszeczkę się to komponuje. Także takie zakupy. I słuchajcie, jestem taka głodna, że idę robić sobie jakąś kolację moją z diety. No zaraz tutaj coś zniszczę. <laughs> E, bo u mamy zjadłam tylko obiad. No i wiecie, nic nie, mogło, nie mogłyśmy po drodze, że tak powiem, w przerwie zakupowej nigdzie zjeść, no bo ja teraz nie mogę, trzymam się diety. Także idę robić kolację, zaraz Wam pokażę, jak wygląda <laughs> moja kolacja. Dzisiaj mam na kolację tortillę pełnoziarnistą i mam tutaj tak, listek sałaty lodowej, trochę ogórka, pomidorki koktajlowe, taki dosłownie mini, mini kawałeczek mozzarelli. Wszystko ważę, tak jak mam to rozpisane w diecie. I tutaj miałam też według rozpiski E, grillowaną pierś z kurczaka, ale no nie miałam, nie miałam też czasu sobie teraz tego przygotować, mm, a mam z wczoraj jeszcze tą em, pierś, którą gotowałam razem z tymi piersiami do sałatki, co Wam mówiłam, że sobie jedną odłożyłam. I dosłownie łyżkę mm, takiej salsy pomidorowej sobie dorzuciłam na ostro. Posypałam e, trochę oregano, bazylii, no i tak wiecie, minimalnie podsmażyłam na suchej patelni bez oliwy. No i mam taką kolację, słuchajcie. Aż mi już ślinka cieknie, bo jestem taka głodna, tak Wam wcześniej mówiłam. Także zaraz to zawijam. E, tutaj jakoś mam nadzieję, że mi się uda. E, I będę szamać kolację.
Słuchajcie, kolacja była przepyszna. I tak sobie w ogóle prześledziłam te wszystkie e, dania, które mam rozpisane w diecie. No i powiem Wam, że taka dieta to nie dieta, <laughs> naprawdę. Jestem mega em, zadowolona tak na pierwszy dzień i mega tak pozytywnie nastawiona na te kolejne dni. Myślałam też, wiecie, że okej, same menu spoko, ale że pewnie te ilości będą takie małe i tego się bałam, że będę głodna. No wiecie, jak to na diecie, a w ogóle nie jestem głodna. Powiem Wam, że zrobiłam tą kolację dzisiaj dlatego, że natuptałyśmy się z mamą po tych sklepach i, i zgłodniałam, ale no myślę, że, że spokojnie dam radę. Mam cztery posiłki rozpisane. Jeden z posiłków to jest kawa cappuccino, ale właśnie Iza mówiła mi, że mogę wypić sobie albo jedną kawę dziennie, takie cappuccino, wiecie, z mlekiem pienionym i tak dalej, albo trzy kawki z odrobiną mleka, albo czarną kawę, wtedy tego nie wliczam w kalorykę dnia. Ale ja czarnej kawy nie umiem wypić, słuchajcie, więc stwierdziłam, że wolę <laughs> trzy kawy dziennie z odrobiną mleka i tu albo mleko roślinne, albo właśnie mleko zero przecinek pięć procent tłuszczu, takie zwykłe krowie, ale że też zależy mi na tym, żeby przestawić się tak totalnie na, na takie mleko właśnie roślinne, bo wiecie, że ja to tam e, trochę z roślinnym mlekiem, czasem jednak taką kawę tradycyjną, czyli wiecie, mleko bez laktozy, ale krowie. No jednak ta kawa też inaczej smakuje i nie ma, nie ma co mówić, że nie, więc zostawiam sobie taką, wiecie, kawę cappuccino na jakiś, no nie wiem, jakiś taki dzień. Tak sobie pomyślałam, jak będzie mi brakowało jakiegoś takiego deseru, ale powiem Wam, że też mam taki jeden posiłek, gdzie, mm, no bo wiecie, właśnie fajne jest to, że Iza wychodzi z tego założenia, że układając dietę, em, chciałaby, żebyśmy my nie czuły się, że jesteśmy tak do końca na diecie. Więc tak jak Wam też mówiłam, że jak byłam tydzień temu we wtorek, e, po prostu u niej usiąść, porozmawiać, co lubię, czego nie lubię, e, bez czego sobie nie wyobrażam e, mojej diety, jakkolwiek to brzmi, e, co jest jakąś taką moją słabością. E, no i co też chciałabym w jakieś takie weekendowe dni, żeby mi ułożyła też dzień z takim trochę posiłkiem, e, bądź z czymś, e, co chciałabym. I no może tak od razu <laughs> przejdę do tematu, e, że czasem chciałabym po prostu móc się napić, nie wiem, na przykład wina. Ja ostatnio się w ogóle mega przestawiłam na wino, odstawiłam ym, Inne alkohole, w ogóle jak to brzmi, ale wiecie o co chodzi, lampka wina tam raz na, na weekend nic złego się nie dzieje, więc też mam właśnie taką kolację, gdzie mam e, lampkę wina, to znaczy takie trzysta trzydzieści mililitrów wina, oczywiście wytrawnego, e, czerwonego albo białego i słuchajcie, aż dwa lody Big Milki. Nawet nie wiedziałam, że Big Milki są tak niskokaloryczne, jeden taki lód ma siedemdziesiąt sześć kalorii, także słuchajcie, właśnie to jest fajne i em, to jest taki właśnie mój główny cel. Raz, żeby zrzucić parę kilogramów, na tym też by mi zależało, ale to jest jakby, chciałabym, żeby to był taki efekt uboczny, natomiast zależy mi na tym, żeby jakby yy, nauczyć się zdrowo jeść i wybierać tak zwane mniej, mniejsze zło. Nie wiem, czy Wam o tym mówiłam, czy nie, ale ostatnio tak dużo na temat tej diety rozmawiałam i Wam wspominałam yy, i z koleżankami o tym rozmawiałam, <laughs> więc już nie wiem, co komu mówiłam. Żeby właśnie jakby zmienić takie nawyki ży- żywieniowe, że właśnie, nie wiem, mam ochotę na loda, to wybieram Big Milka i wiem, mam tą świadomość, że ma to tylko siedemdziesiąt sześć kalorii, a są lody, które mają, wiecie, i ponad trzysta kalorii, tak? Żeby pić dużo wody, że jeżeli, nie wiem, zachce mi się coś też słodkiego, no to gdzieś tam gaszę pragnienie słodyczy kolą zero. Oczywiście to nie jest nic zdrowego i to raz na jakiś tam czas, ale ma zero kalorii. Zastanawiałam się też, czy nie zamówić sobie z All Nutrition te sosy takie bardzo niskokaloryczne, tam właściwie jedna porcja ma chyba pół albo jedną kalorię i to bardziej z myślą o pancake'ach, ale powiem Wam, że też zasmakowały mi, tak jak dzisiaj sobie właśnie zasmakowało mi to, tak dzisiaj sobie zrobiłam e, pancake'a z tym takim dżemem i z owocami i w ogóle przepyszny jest. Muszę przyznać, że chyba nawet lepszy niż ten mój przepis, więc też Wam szybko go zdradzę, bo wiem, że też bardzo lubicie takie śniadania na słodko. E, Tam po prostu ubijacie dwa jajka, dwa białka na sztywno, dodajecie dwa żółtka, mieszacie i do tego jest piętnaście gram odżywki białkowej, mieszacie i na patelnię. Nie trzeba cukru, nie trzeba nic więcej i jest taki, wiecie, puszysty, macie wrażenie, właśnie tak Wam rano mówiłam, jakbyście jadły e, taki biszkopt piankowy, naprawdę przepyszny jest, e, przepyszny jest ten pancake. No, więc już też tak mobilizowałam Michała, żeby też gdzieś tam w te dni, kiedy jest w domu, e, czy jak będzie już na dłużej, już nie będzie tak dużo wyjeżdżał, czy właśnie weekendy, to żeby starał się też gdzieś tam e, trzymać dietę razem ze mną, że możemy jeść nawet to samo. E, będę po prostu robiła i jemu, i sobie pewne rzeczy, wiadomo, no on musi mieć więcej kalorii, ale zawsze tak właśnie jest, dajcie znać, czy wasi faceci też tak mają, że jak jesteście na diecie i mówicie o tym głośno i wyraźnie, jestem na diecie, nie kupuję jakichś, nie wiem, chipsów, orzeszków, nie namawiaj do złego, mm, albo że nie wiem, jemy do dziewiętnastej, potem nie jemy, bo nie wiem, będziesz robił mi smaka, no to już wam też kiedyś mówiłam, że Michał po prostu wchodzi sobie z talerzykiem, z kanapeczkami i, i mówi, że on będzie jadł kolację. Ja mówię, dzięki. <laughs> I tak to właśnie potem jest, że kuszą do złego. No, ale spoko. No Michał wraca w czwartek, więc znowu trochę jestem sama, ale powiem Wam, że tęsknię za nim bardzo. Ale czasem takie dni samej ze sobą w domu też są fajne, byle nie za często. No właśnie teraz dużo ma tych wyjazdów, więc już mi tak troszeczkę za długo.
Bo wiadomo, że jednak wolę jak jest w domu, a w ogóle to nie opowiadałam Wam, ale to jest... trochę się pośmiejecie. E, jak pewnie wiecie, bo w niejednym filmie o tym mówiłam, panicznie boję się różnych jakichś takich owadów, robali, e, no i takich rzeczy. No i między innymi też gołębi, ale to o tym za chwilę. I słuchajcie, to był pierwszy raz chyba jak Michał wyjechał na kilka dni, co byłam tyle właśnie sama w domu. I tak, tu w dużym pokoju taki wielki robal, to podobno się nazywa wtyk amerykański. Ehm, nie wiem, co on robi w Polsce, no ale nieważne. Taki wielki robal, taki czarny w ogóle i wszedł między rolety, wiecie, mam te rolety dzień, noc, więc po prostu jak to zobaczyłam, pogasiłam tutaj wszystko i mówię, dobra, idę spać, bo, bo się będę stresowała, że ten robal przyjdzie do mnie w nocy do sypialni. No to mówię, idę się kąpać. I słuchajcie, wchodzę do łazienki, patrzę, a na futrynie taki konik, konik polny. I teraz możecie się śmiać, wiem, że dużo osób ym, śmieje się z takich ludzi jak ja, którzy boją się na przykład koników. Ale to jest coś, yy, bo wiecie, jakiś taki robak, który chodzi, ym, ale jak, to jeszcze spoko, ale jak coś lata i nie przewidzicie, w którą stronę to zaraz skręci, albo tak konik, że on zaraz na mnie skoczy albo coś. Ja, słuchajcie, się tak panicznie boję, to jest taka fobia, że bardzo chciałabym to jakby, wiecie, przemóc, yy, przewalczyć i żebym się tak nie bała robali. No ale niestety to nie jest takie proste. No i w każdym bądź razie, wracając do sedna, ten konik sobie siedział na futrynie w, w łazience. No i ja mówię, co ja teraz zrobię, ja się po prostu nie wykąpię, przecież on, on zaraz na mnie wskoczy i w ogóle. I zadzwoniłam do Michała. <laughs> Co ja mam z tym konikiem zrobić? No i mówi, zabij go. Ja mówię, no nie zabiję go. Ja w ogóle też mam coś takiego, że ja się panicznie boję robaków, różnych rzeczy, ale ja nie umiem zabić nawet muchy po prostu. No nie umiem jej tak pacnąć, oh, bo po prostu nie ma w ogóle takiej opcji. No i rzuciłam w tego konika ręcznikiem takim, wiecie, co już był do prania. I on wyskoczył w ogóle e, spod tego ręcznika i zaczął skakać w moją stronę. I słuchajcie, ja wskoczyłam wręcz, naprawdę wskoczyłam na kibelek <laughs> w łazience. Stałam taka w ogóle oparta, wiecie, o, o ścianę i na tym kibelku i płak- uwierzcie mi, że zaczęłam tak płakać do tego telefonu, że po prostu tak się bałam, no mówię, teraz nie wyjdę z tej łazienki, no bo on jest jakby na drodze mojej do wyjścia. E, zaczęłam, słuchajcie, tak krzyczeć, e, że podejrzewam, że całe piętro i całe dziesięć pięter w naszym bloku słyszało mój przeraźliwy głos i ktoś sobie pewnie myślał, że po prostu ktoś kogoś ze skóry obdziera. Popłakałam się na amen. Finalnie on już tak, wiecie, skakał w moją stronę, już wiedziałam, że muszę coś zrobić, bo po prostu zaraz zemdleję ze strachu. To wzięłam te wszystkie, a pościel zmieniałam i więc całą tą pościel, którą, e, która leżała na koszu do prania, wrzuciłam na tego konika, no i gdzieś już tam pod spodem był, więc szybko się umyłam, zamknęłam za sobą drzwi. E, no i powiem Wam tak, z jednej strony to jest śmieszne, jak ja o tym opowiadam i pewnie jak Wy tego słuchacie, to jest mega śmieszne.
I ja jako osoba, która ma taką fobię i która boi się panicznie takich rzeczy, też jak komuś to opowiadam, no to jest śmieszne. Ale na szczęście jak opowiadałam to mojej koleżance, tak żeby się pośmiała, powiedziała, słuchaj, ale ja też mam em, fobię, jeżeli chodzi o koniki i to w ogóle tak śmiesznie brzmi. Czego się boisz? Koników polnych, wiecie, konik, taka y, nazwa, konik polny, małe takie zielone główienko, a po prostu no też się boi i opowiadała mi jakąś taką sytuację, że po prostu szła do samochodu, no i chciała jechać gdzieś. I na szybie od zewnątrz, ale na tej szybie od strony wejścia do samochodu, czyli od kierowcy, siedział konik na, na drzwiach, więc słuchajcie, tak się go bała, że obeszła cały samochód dookoła, wsiadła od strony pasażera, przeciskała się, wiecie, z tego siedzenia pasażera na miejsce kierowcy i dopiero gdzieś tam jechała i mówię, on nawet przy stu dwudziestu na godzinę nie chciał odpaść i też nieraz tak mam, jak rano wsiadam, nawet nie zauważę. Gdzieś jak jadę, dopiero widzę, że konik jest przyczepiony do, do lusterka tego, wiecie, na zewnątrz, które jest w samochodzie i też czasem naprawdę już tak przyspieszam, żeby odpadł, bo jak ja potem wysiądę, to się skubany długo trzyma. No ale najlepszy hit był w ogóle na drugi dzień. Ale w ogóle to było też to, że nigdy żadnego konika nie mieliśmy w mieszkaniu. Gdzieś tam kiedyś w sypialni może raz był. I jak jest Michał, to nigdy takie rzeczy się nie dzieją. A to jakaś kumulacja po prostu tego była. I na drugi dzień, słuchajcie, opowiadam dziewczynom w pracy w ogóle o tym, że tak się darłam i się popłakałam z głupiego konika i, i że masakra i że jednak jak brak męża w domu, um, no to jest dramat, jeżeli chodzi właśnie o takie historie. I koleżanka mi też powiedziała, że też strasznie się boi gołębi. I ja mam, słuchajcie, to samo. Jak czasem gdzieś jesteśmy, nie wiem, na rynku albo gdzieś, wiecie, gdzieś jest dużo gołębi, ja w ogóle jak widzę gołębia, który idzie w moją stronę, to ja jestem cała sparaliżowana. I w ogóle w pracy, słuchajcie, mamy tak, że żeby dojść do tego miejsca, gdzie ja siedzę z dziewczynami, trzeba przejść przez dwa biura, halę i jesteście, znaczy halę, no taki magazyn, tak? I jesteście dopiero z tyłu. I słuchajcie, siedzę sobie przy laptopie i nagle kątem oka coś zobaczyłam. Ja się tak obracam, patrzę, a tu jest gołąb koło mnie. Jak ja, słuchajcie, wstałam i krzyczę, gołąb! <laughs> I koleżanka, która się też boi tych gołębi, panika. Zaczęłyśmy w ogóle uciekać e, na zewnątrz e, firmy w ogóle przed tym gołębiem. Wszyscy się z nas śmiali, ale uwierzcie mi, to jest taka panika, to jest taki stres i taki strach, e, to jest takie paraliżujące, że nie idzie nad tym, no nie można nad tym zapanować. Straszne to jest, powiem wam, że pająków też się boję, ale jak są takie małe pajęczaki, takie stefanki, jak to się mówi, to, to jakoś tak, wiecie, przeżyję go. Wiadomo, jak już takie grube, tłuste, no to już też dramat. Jak jeszcze on sobie gdzieś tam tak szybko biegnie. No, także powiem wam, jednak mąż w domu się przydaje. <laughs> Dajcie znać, czy w ogóle jest to ktoś, kto też się panicznie boi, ma jakieś takie fobie, czy jest nas napra- naprawdę tylko garstka, bo naprawdę no to znam kumpela, która też robali się boi i właśnie tych gołębi, druga koleżanka tych koników, no i ja też mam taką mega fobię. Powiem wam, że naprawdę ja jak poszłam spać e, i rano się obudziłam, to się obudziłam taka zmęczona tym stresem, że I oczywiście potem jeszcze była akcja gołąb, no z tym gołębiem to w ogóle się w ogóle okazało, że to był gołąb e, pocztowy, taki wiecie, e, z obrączką na łapce. I, i druga koleżanka go po prostu złapała, bo po prostu coś mu było w skrzydełko i on, on dlatego sobie tak wszedł, no bo nie bał się ludzi, jak do siebie. Już śmiałyśmy się, że mamy po prostu nową opcję dostawy w firmie, wiecie, nowy kurier. No myśmy się, słuchajcie, jak myśmy wyparzyły z, z, z tej firmy na zewnątrz, bo się tak przestraszyłyśmy tego gołębia, zaczęłyśmy się, słuchajcie, tak śmiać. No tak się śmiałyśmy, że do dzisiaj się w ogóle tego, z tego śmiejemy, jak sobie o tym przypomnimy, no bo to mega śmiesznie w ogóle wyglądało. No ale mówię, w danym momencie człowiek po prostu mając taką fobię, no strasznie się boi. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałam. Mam nadzieję, że się trochę pośmialiście, albo jest tu ktoś, kto po prostu też rozumie e, mój strach przed takimi e, dziwnymi rzeczami, zwierzątkami małymi i go gołębiami. Także trzymajcie się ciepło, kochani, widzimy się w kolejnym filmie. W ogóle mają wrócić upały, więc dzisiejsza pogoda jest tylko taką jesienią przejściową. Patrzyłam sobie już na, na pogodę i czwartek, piątek, sobota ma być ładna pogoda. W sobotę Michał już będzie, więc może go wyciągnę też na jakąś wycieczkę, chociaż taką jednodniową w góry, bo skoro nie udało nam się wyjechać na ten czterodniowy weekend, to chociaż taka jednodniowa wycieczka w góry byłaby ekstra. Dobra, już nie przeciągam, bo wiecie, że ja bym mogła tak gadać, gadać, gadać i nagrałabym chyba jakąś godzinną pogadankę z wami. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa pa.